Siemaneczko, z tej strony Narkol i chciałem powiedzieć, że to będzie kanał prowadzony tak, tu będą zabawne vlogi, challenge, wyzwania. To jest tak na wstępie. Jeszcze przed zaczęciem to chciałbym Was zaprosić do subskrypcji tego kanału i zostawienia dzwoneczka, żeby żaden film Was nie ominął. I zostawienia łapki w górę pod tym filmem. No i to już chyba będzie na tyle, więc przechodźmy do tych innych spraw. Więc no, filmy będą się pojawiać we wtorki, czwartki i soboty zapewne. Będą się pojawiać albo o 14, albo o 15. Tutaj będziecie mieć gdzieś ankietę, tu albo tu. Będziecie mieć ankietę, żeby tam zagłosować, czy o 15, czy o 14. Więc dobra, to już chyba na tyle będzie z tego, więc do zobaczenia w filmach, no i na razie.